No i stało się, Infinity Forex Funds wypłaciło mi pieniądze. Pomimo licznych prób oskamowania, e, mogę dzisiaj powiedzieć, że firma prop tradingowa Infinity Forex Funds jest w porządku, bez żadnych problemów wypłacili mi kasę. O całym procesie będę mówił w dalszej części tego materiału, bo teraz chciałbym skupić się troszeczkę na takich kwestiach bardziej ogólnych, które po prostu spowodowały, że dzisiaj mogę Wam nagrać ten film. Mianowicie dużo osób pisało mi w wiadomościach prywatnych. Myślę, że nie skłamałbym, gdybym powiedział, że nikt nie pisał o tym, że firma Infinity Forex Funds jest spoko. Wszyscy pisali, że jest do dupy, że nie wypłacają pieniędzy i tak dalej. Ja jestem osobą, która zawsze weryfikuje wszystko na swój sposób i po swojemu. Z tego względu, że czytając prostą opinię w internecie nie jesteśmy w stanie, jakby nie mamy potrzebnych informacji, które powodują, że możemy zweryfikować daną opinię. W sensie nigdy nie wiemy, co kryje się za daną opinią. I dzisiaj już wiem, że większość opinii, jakie i wasze zdania, o których pisaliście mi w wiadomościach prywatnych, czy opinie, które się pojawiają w internecie, to zwyczajnie jest wina ludzi, a nie firmy. Ludzie piszą w internecie, że Infinity Forex Funds nie wypłacają pieniędzy, że jest firma do dupy i tak dalej, i tak dalej, ale nikt się nie zastanawia tak naprawdę, z czego to wynika. Dzisiaj mogę Wam powiedzieć, wynika to tylko i wyłącznie z tego, że oni nie trzymają się zasad, które wymaga, mm, które narzuca firma Infinity Forex Funds. Łamią te zasady, mm, łamią zasady handlu i mają problem po prostu z tym, że firma odrzuca ich wnioski o wypłatę. To jest bardzo częsty przypadek, dlatego też będę miał w dalszej części wideo kilka rozwiązań na, na ten problem, które będą dla większości osób bardzo pomocne. I też zaskoczę Was, bo kiedy opublikowałem informację o tym, że Infinity Forex Funds wypłaciło mi pieniądze, żadna z osób, która wcześniej pisała do mnie o tym, że Infinity to scam i tak dalej, że to jest jakiś gówno firma krzak, to um, nie napisała do mnie i nie pytała, co się stało takiego, że wypłacili mi te pieniądze, żebym podesłał jakieś potwierdzenie i tak dalej. Po prostu przepadli jak kamień w wodę, już nie wrócili. Tak więc tutaj uważam, że zarówno moją, jak i wszystkich osób e, opinię w internecie warto podzielić po prostu na pół i zwyczajnie samemu się o tym przekonać, zrobić to tak, jak powinno się to zrobić, tak jak ja to zrobiłem, żeby wiedzieć, że po prostu prop trading to jest przyszłość, jeżeli chodzi o handel na rynku Forex. Przyszłość to jest dlatego, że po prostu niskim kosztem, o którym zaraz Wam powiem, można mieć dostęp do bardzo dużego kapitału i dzięki temu mieć znacznie większe zyski, po prostu zwiększyć swoją wygodę życia, tak, poduszkę finansową, wypłaty, dochodowe, znaczy dodatkowe źródło dochodu, jak zwał, tak zwał, kto co woli. Dlaczego o tym mówię? Pokażę Wam moją pocztę, moją pocztę, żeby pokazać Wam, Co dokładnie mam na myśli? Dokładnie piątego stycznia, piątego stycznia tego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego o godzinie dziewiętnastej szesnaście kupiłem wyzwanie w firmie Infinity Forex Funds na sto tysięcy dolarów po rabacie za kwotę trzysta dolców. Czyli wydałem tysiąc dwieście złotych na licencję po to, żeby pozyskać te sto tysięcy dolarów do handlu. Ta licencja nie jest zwrotną kwotą, z tego względu, że wyzwanie zaliczam botem. Nie zaliczam tego sam, zaliczam wyzwanie botem, więc nie muszę poświęcać dużej ilości czasu, gdzie normalnie trzeba to robić na wykręcenie wyniku w postaci dziesięć procent konta, żeby takie wyzwanie, żeby takie konto fundowane właśnie na tą kwotę stu tysięcy dolarów otrzymać. szóstego stycznia kupiłem sobie takie wyzwanie. Po dwóch tygodniach byłem już traderem fundowanym, można tak to nazwać. Dokładnie dziewiętnastego stycznia, godzina dwunasta czternaście, dostałem maila, że zostałem, ukończyłem wyzwanie sto K One Step Challenge. Ukończyłem wyzwanie mm, po prostu kręcąc botem dziesięć procent konta, no i potem zaliczając wszystkie dni handlowe, mm, wszystkie dziesięć dni handlowych u siebie na koncie jako aktywność po to, żeby właśnie być takim traderem fundowanym. I od dziewiętnastego stycznia zaczęła się już moja przygoda na koncie fundowanym z kapitałem sto tysięcy dolarów. I teraz pokażę Wam małe podsumowanie, które robiłem specjalnie na potrzebę właśnie tego filmu. Jeżeli chodzi o czas handlu, pierwszą transakcję robiłem właśnie na sygnale z grupy sygnałowej dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego na A U D U S D. Ostatnią transakcję zrobiłem też z sygnału na grupie sygnałowej, na naszej grupce, o której pisałem transakcję przed faktem, na złocie. trzynastego lutego to było rozegranie danych. Pisałem tam o budowaniu swojej pozycji właśnie pod spadek, czyli można powiedzieć, że tutaj no trzy tygodnie handlowałem na tym koncie, przy czym zaliczyłem tutaj dwanaście dni handlowych. Nie handlowałem w każdym dniu przez te trzy tygodnie, handlowałem w ciągu trzech tygodni tylko przez dwanaście dni. Miałem otwarte jakieś pozycje w ciągu dwunastu dni. Jeżeli chodzi o skuteczność, którą e, zrobiłem na tym koncie, łącznie miałem czterdzieści osiem transakcji, zyskowne to były trzydzieści siedem, stratne jedenaście, co daje skuteczność na poziomie siedemdziesięciu siedmiu i ośmiu dziesiątych procenta. Uważam, że to jest całkiem spoko i wysoka skuteczność. Jeżeli mówimy już o zysku, który pojawił się na tym koncie, to łącznie wykręciłem cztery tysiące sto siedemdziesiąt sześć dolarów zysku. Odjęte, zaraz powiem, o co chodzi.
Zostało mi sześćset czterdzieści dolców niecałe i zysk do podziału to trzy tysiące pięćset trzydzieści dziewięć dolarów. Mój profit share, profit split, jak zwał, tak zwał, czyli podział zysku z tą firmą, a przy pierwszej wypłacie to jest sześćdziesiąt do czterdziestu, czyli ja z tych trzech tysięcy pięciuset trzydziestu dziewięciu dolarów mm, należało mi się dwa tysiące sto dwadzieścia jeden dolców i tą kwotę wypłaciłem do siebie na konto. Jeżeli chodzi o sam proces wypłaty, jest on bardzo prosty. Trzeba się zalogować do swojego konta na Infinity Forex Funds i tam, e, przejść do zakładki Profit Share i po upłynięciu trzydziestu dni kalendarzowych od pierwszej transakcji pojawi właśnie nam się opcja, gdzie możemy, mm, złożyć, e, zle-, prośbę o wypłatę pieniędzy. E, wtedy podświetli nam się kwota, jakie mamy zyski i u mnie to jest właśnie kwota cztery tysiące sto dolarów do podziału i, e, jeżeli chcemy wypłacić, a chcemy, naciskamy sobie właśnie ten przycisk. Ja tego procesu nie nagrałem, robiłem screeny, bo zleciłem, zleciłem wypłatę w niedzielę, chyba osiemnastego luty to był, zaraz się dowiemy, to nie pamiętam, będzie na screenie. osiemnastego lutego w niedzielę po dwudziestej drugiej, więc no nie miałem jak tego nagrać, a po prostu liczył się czas, więc chciałem to umieścić, jakby uwiecznić na screenie, mm, bo chciałem przez to przejść. A po naciśnięciu przycisku o, z prośbą o wypłatę pojawi nam się takie okienko, że podczas procesu wypłaty, e, nasze konto nie będzie aktywne, nie będziemy mogli otwierać na nim żadnych pozycji. E, I po tym, jak nasza wypłata zostanie zaakceptowana albo odrzucona, nasze konto zostanie zresetowane do wartości początkowej. E, początkowa wartość mojego konta to sto tysięcy dolarów, profit, czyli zysk cztery tysiące sto siedemdziesiąt sześć dolców. Aktualne saldo na dzień wypłaty to było sto cztery tysiące sto siedemdziesiąt sześć dolarów. Em, kolejną rzeczą, którą musimy sobie tutaj, em, spojrzeć, jest to, że musimy potwierdzić checkbox, checkbox, w którym potwierdzamy, że mm, zrobiliśmy minimalną ilość dni handlowych wymaganych do zlecenia wypłaty. W przypadku takiego konta jest to dziesięć dni handlowych, które musimy handlować. Ja miałem dwanaście, żebyśmy mogli zlecić tą wypłatę. Jeżeli, e, informacja na czerwono, że jeżeli te wymogi nie zostały spełnione, to ta wypłata będzie odrzucona i, e, po prostu jakby może to wszystko opóźnić, e, cały proces wypłaty i sam handel. Dlatego też ważne jest, że przed zleceniem wypłaty z takiej firmy no, trzeba się upewnić, że mamy dziesięć dni handlowych, to pokazuje się tam w panelu klienta, albo możemy to sprawdzić po prostu patrząc na daty w historii transakcji na platformie. Po zaakceptowaniu, em, tego okienka, że potwierdzamy tak, że mamy minimalną ilość dni handlowych, wybieramy sobie opcję wypłaty. Ja wybrałem krypto. E, mamy opcję krypto i bank transfer. Ja wziąłem kryptowaluty z tego względu, że mm, Raz, jest to firma z Australii. Wypłaty z Australii są dosyć kosztowne pod kątem prowizji, gdzie plus minus jest to osiem do dziesięciu procent prowizji, które pobierają banki i pośrednicy za to, za sam przelew, więc ja wypłaciłem sobie w krypto, bo jest on zwyczajnie też szybszy i o wiele tańszy. I po zatwierdzeniu wypłaty krypto proszą nas jeszcze o to, żebyśmy potwierdzili, czy nasze dane do wypłaty payout details są po prostu um, poprawne. Jeżeli nie wiesz, jak wypłacić pieniądze w kryptowalucie z takiej firmy, odezwij się do mnie na Instagramie, bo jest kilka rzeczy, na których łatwo można się tam wywalić, dlatego warto skorzystać właśnie z pomocy takiej osoby jak ja i zweryfikować, czy mamy na pewno wszystko dobrze uzupełnione. Jeżeli mamy wybraną metodę płatności, potwierdzamy poprawność tych danych, naciskamy submit, żeby zatwierdzić i nasza wypłata została zlecona. Widzimy, że z tej zakładki Profit zniknęło właśnie cztery tysiące sto dolców. Tutaj też to, co było ważne, że właśnie wypłata jest teraz możliwa i na czas wypłaty te pieniądze profit zniknęły, bo poszło właśnie jako wypłata. No i teraz mamy niemożliwą kolejną, w sensie po prostu nie, nie, nie jest możliwa kolejna wypłata, bo aktualna jest jako pending, czyli status oczekujący. I teraz znowu wrócimy sobie do mojego maila i żeby pokazać Wam, jak to wyglądało na datach. osiemnastego lutego, dwudziestego, osiemnastego lutego, godzina dwudziesta druga dwadzieścia trzy dostałem maila od firmy, że moja wypłata jest w trakcie przetwarzania, jest, że złożono wniosek o wypłatę i po prostu teraz jedyne co, no to ja czekam, aż oni sprawdzą mi to konto, zweryfikują wszystko, czy nie złamałem żadnych zasad i dostanę odpowiedź, czy wypłacają, czy też nie. Ja tą wypłatę, w sensie tą informację o tym, czy mi wypłacą, czy nie, dostałem e, czwartego marca, czyli to są dwa tygodnie od momentu złożenia wypłaty. Dostałem informację, że moja wypłata została zatwierdzona i pieniądze trafią, tutaj jest to napisane, czy w następnym mailu, w innym mailu było napisane, że właśnie w przeciągu jeden do dwóch dni roboczych pieniądze trafią do mnie na konto. Kolejnym mailem, jakim otrzymałem od Infinity, była właśnie informacja o tym, że została naruszona zasada spójności lotów, a przez co zostało odjęte mi sześćset trzydzieści siedem dolarów z ogólnego zysku, dlatego zamiast cztery tysiące dwieście było do wypłaty tam trzy i pół tysiąca dolców. Po profit splicie dwa sto do mnie na konto. Trafiało do mnie na konto i kolejnym mailem, jaki otrzymałem od tej firmy, no to już właśnie piątego marca w nocy z poniedziałku na wtorek Można powiedzieć, że jest to forma fakturki, gdzie dostałem informację o tym, że po prostu potwierdzenie, że wypłata została zlecona, gdzie jest elegancko napisane, że total U S D paid jest dwa tysiące sto dwa dolary. czwartego marca to jest data wysłania, czyli jakby wystawienia. Data płatności to jest piątego marca, moje imię, nazwisko, numerek, więc macie wszystko potwierdzone, możecie sobie sprawdzić. I później pokażę ostatniego maila, którego otrzymałem, czyli wpłatę na Binance, tylko niech no ja ją znajdę. To jest to, że mamy mm, deposit confirmed, czyli potwierdzona wpłata w wysokości dwa tysiące sto dolarów. A jak możecie sobie zobaczyć, fakturkę dostałem, w sensie dostałem płatność chyba pół godziny, jak dobrze pamiętam, po fakturze. Dzień po tym, jak moja wypłata została zatwierdzona, więc w sumie najdłużej czekałem na wypłacenie tych, znaczy jakby na, za, na, zapła-, na zatwierdzenie mojej wypłaty, bo na samo mm, wypłacenie pieniędzy od momentu zaakceptowania wypłaty czekałem dosłownie jeden dzień, więc stosunkowo krótko. Także z tego miejsca pozdrawiam wszystkie osoby, które pisały mi na Instagramie, że Infinity Forex Funds to scam, że propy to jest gówno, a nie przyszłość tradingu i tak dalej. I chciałbym właśnie ten filmik zadedykować im, gdzie pokazać, jakie są możliwości, jeżeli mm, wie, wie się, jak handlować, wie po prostu, czyta się regulaminy i zasady tego, tej firmy, która udostępnia nam ka- ten kapitał i po prostu wiemy, jakie kroki trzeba zrobić, żeby przejść, żeby pozyskać takie konto, przejść przez ten proces pozyskania konta, handlu na nim i wypłaty pieniędzy. Ja już to wiem i zamierzam to kontynuować, ponieważ aktualnie to konto jest dla mnie już darmowym kapitałem, z tego względu, że tutaj pokażę Wam jeszcze, jeszcze raz potwierdzenie płatności. szóstego stycznia zapłaciłem za to konto trzysta dolców, wypłaciłem dwa tysiące sto dolarów, więc jestem tysiąc osiemset dolarów na plusie, właśnie korzystając z fundowanego konta z prop tradingu. Idąc dalej, odpowiem na pytania, na pytania, które pojawiały się u mnie na Instagramie. Generalnie było ich całkiem sporo, ale wszystkie <laughs> można powiedzieć, że są bardzo zbliżone do siebie i e, dotykają jednego tematu, a mianowicie jakie są najczęstsze problemy z wypłatami a, tych pieniędzy i jak ich uniknąć. Myślę, że do tego mogę, do tego mogę streścić wszystkie te pytania, które pojawiały się u mnie w wiadomości prywatnej. Generalnie jeżeli chodzi o problemy z wypłatami, jakie mogą się pojawiać, to, to jest tylko i wyłącznie to, jeżeli nie przestrzegamy zasad firmy, która udostępnia nam kapitał. Jeżeli nie mamy zasady spójności lotów u siebie na koncie albo e, łamiemy zasadę mm, zysku, która pojawia się trzydzieści trzy procent zysku, która jest wymagana od nas, no to wtedy nie ma powodów, dla których mielibyśmy nie otrzymać tej wypłaty. Zasada trzydziestu trzech procent zysku polega na tym, że żadna, żaden profit z jednej transakcji nie może przekraczać trzydziestu trzech procent ogólnego zysku na naszym koncie. Czyli jeżeli, e, ja robiłem, nie wiem, pięć transakcji u siebie na koncie, łączny zysk to tysiąc dolarów, to jedna poszczególna transakcja nie może przekraczać trzystu trzydziestu dolarów zysku, bo wtedy po prostu będzie usunięta. I to są dwie najważniejsze zasady, których trzeba przestrzegać, jeżeli chodzi o wypłaty. No i oczywiście też, e, warto czytać regulaminy brokerów, jakich, bo często pytacie o na przykład jakieś boty i tak dalej. Większość, e, firm prop tradingowych pozwala na handel botami, ale jeżeli to są boty wasze, a nie strony trzeciej. E, z tego względu, że po prostu potem, e, podpinacie sobie bota, handlujecie i firma odmawia wam wypłacenia pieniędzy, zarzucając jakieś tam dziwne, dziwne sprawy i tak dalej. Więc tutaj, e, jeżeli chodzi o unikanie problemu z wypłatami, to po prostu jest trzymanie się zasad i handel swoją własną, sprawdzoną strategią. Kolejnym pytaniem, które mm, pojawiało się też właśnie w wiadomościach, to jest to, jakie warunki trzeba spełnić, żeby móc, móc wypłacić kwotę. Na przykład, to było najczęściej, czy jest jakaś minim-, minimalna kwota do, mm, zlecenia wypłaty. Takiej kwoty nie ma, no tam jest tam, e, w sensie dwadzieścia czy pięćdziesiąt dolarów kwoty, która pokrywa koszty transakcyjne. Mm, możecie wypłacić, bo są różne wielkości kont, można wypłacać właśnie, nie wiem, sto dolarów, trzysta dolarów, pięćset, pięć tysięcy i tak dalej. Więc tutaj, jeżeli chodzi o te warunki, no to po prostu, tak jak mówiłem wcześniej, nie łamanie zasad handlu, czyli zasad spójności lotów, nie złamanie zasady trzydziestu trzech procent zysku na takim koncie, no i spełnienie wymogu dziesięciu, minimum dziesięciu dni handlowych na tym koncie. To są trzy zasady, które trzeba spełnić, żeby wypłacić takie pieniądze. No i oczywiście też nie używać żadnych innych dziwnych systemów, w których korzystają wszyscy dookoła, bo wtedy też tych pieniędzy nie otrzymamy. I trzecim pytankiem, które też często się przewijało, to jest właśnie sytuacja z copy tradingiem na koncie fundowanym. Copy trading jest dozwolony, ale tylko między własnymi kontami, czyli możecie sobie kupić na przykład, nie wiem, dwa, trzy konta fundowane na sto tysięcy dolarów i podpiąć je ze sobą, tak że jeżeli otwieracie konto na jednej, na pozycję na jednym koncie, to ona automatycznie jest kopiowana na inne. Coś takiego przechodzi. To, żebyście kopiowali moje transakcje na swoim koncie, to jest zabronione, firma tego nie dopuszcza. Wszystkie firmy generalnie tego zabraniają i tłumaczą tym, to tym, że To jest dywersyfikacja kapitału. Oni właśnie udostępniają kapitał po to, żeby mm, szukać innych strategii, okazji do zarabiania pieniędzy, a nie jednego sposobu, bo no, on jest w jakiś sposób wyczerpalny i tak dalej. Jeżeli kopiujemy jednego tradera, coś się z nim stanie, no to wtedy te transakcje już nie są powielane, czyli też kapitał to jest po prostu zbyt ryzykowne. Jak wygląda w praktyce? Nie wiem, nie powiem, bo nie wiem, ale większość firm zabrania copy tradingu i korzystania, bo też było właśnie pytanie o boty, botów jakby ze strony trzeciej, poszukacie sobie w internecie, to jest dużo informacji o tym, że jeżeli korzystamy z takiego bota, to po prostu firma nam odrzuca wypłatę, czy z jakichś algorytmów i tak dalej, to nie mamy opcji wypłaty, zarzucają nam to, że właśnie to było kopiowanie transakcji czy coś innego i blokują nam konta, więc uważam, że temat w ogóle nie jest warty tego, żebyśmy się po, po prostu po tego podejmowali, tylko zwyczajnie samemu handlować sprawdzoną strategią, czy korzystanie na przykład z sygnałów. Też jest spoko, jak pytałem firmy, bo no tutaj nie otworzycie w jednym momencie danej transakcji co sygnał. To jest właśnie ta różnica. Zbliżając się już do końca tego materiału, chcę powiedzieć o kilku nowych rzeczach, które wprowadzam do nas na Discorda, czyli między innymi stworzenie właśnie kanału dla osoby, które, dla osób, które mają konta fundowane, gdzie będzie można ze sobą się tam porozumiewać, pisać i tak dalej, rozmawiać. Ja też wprowadzę, udostępnię wszystkim narzędzia po prostu do liczenia tych lotów, do sprawdzania, czy Twoje konto nie łamie żadnych zasad, żebyśmy wiedzieli zwyczajnie, czy nasza wypłata, wypłata pieniędzy nie jest zagrożona. I chyba też to, co jest najważniejsze, będę weryfikował konta fundowane naszych klientów, czyli osób, które mają pozyskane konto fundowane um, przez nas. Ja będę wchodził na to konto, po prostu historię transakcji sprawdzał, czy żadna zasada nie została złamana. Jeżeli została złamana, to co trzeba zrobić, żeby mm, jakby ona nie została, żeby ona nie utrudniła nam wypłaty pieniędzy. Tak więc to wszystko będzie przeze mnie weryfikowane, dzięki temu też podniesie się skuteczność takich wypłat naszych klientów, bo po prostu jeżeli się w tym nie siedzi, to czasami można strzelić jakąś głupią gafę, a zwyczajnie szkoda na to czasu i pieniędzy. Tak więc w tym materiale wideo to już byłoby na tyle. Pamiętam o tym, że nie odniosłem się do em, tej odjętej kwoty, która była odjęta na moim rachunku, ale do tego jest potrzebny inny materiał wideo, bo jak to chciałem wytłumaczyć, to jest kurczę e, za dużo materiału na jeden film, gdzie ten film już i tak jest sam w sobie długi, więc o tym nagram od razu drugi film, upublicznię go, em, jak będzie gotowy do tego, żeby po prostu wyjaśnić, czym jest zasada spójności lotów, jak jej przestrzegać i jak ją liczyć. W tym materiale to byłoby na tyle. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat kont fundowanych, odezwij się do mnie na Instagramie, link znajdziesz w opisie pod tym filmem, albo jeżeli chcesz, żebyśmy pozyskali Ci takie konto fundowane, to też odezwij się do mnie na Instagramie, aby poznać dokładne szczegóły. Piona.